Możecie. Już się stream rozpoczął.
Mogę? A teraz mogę tak krzyknąć na całe gardło N-worda?
Nie, bo już stream się rozpoczął.
Eee.
Krzyknij.
Dobra, witam was wszystkich. Tutaj Odsok ze mną dzisiaj będzie towarzyszyć dwójka baranów pospolitych.
Mówi to większy baran.
Odezwał się baron.
Ja nie jestem w tym samym worku co wy, kurwa.
Więc tak, w dzisiejszym na streamie towarzyszy nam księgowy
<laughs> Tak.
Myry.k3.0
A Kuba mów po prostu.
i Władek i Kim Johnny Uno.
Cześć, Władek.
Cześć.
Cześć, Kim Jong-un.
Kocham twoje Uno. Pokaż mi.
<laughs>
Jakbyście się pytali, tym Kim Johnny Uno to jest taki trio Uno.
Jakie masz dzikie karty?
Taki mener pospolity. Ale dobra.
Ale nudny stream, wychodzę z niego. Nawet na nim nie jestem, by the way.
Tak. Znaczy jest, pojawia się na nim.
Kuba, jak tam odcinek z tym? Z Repo?
Aaaa! Będę muszę iść za chwilę.
Ej. Sans. Księgowy.
Co?
E?
Którego fangame'a z Undertale'a mam pierwszy odpalać?
Dawaj tego, gdzie ten. Masz takie coś jak Sex Undertale?
Nie.
Last Tale.
Nie mam.
No to pobieraj to.
Nigdzie
Znaczy nie wiem, ja chyba wiem, ja tyle wiem, że jest taki model, nie wiem, jak się nazywa.
nie znalazłem.
O, a szukałeś go?
Możliwe.
I kurwa, dobra, przyznał się. Miałem powiedzieć, że ale jestem detektywem, ale kurwa się od razu przyznał.
Możliwe. Nie potwierdzam, nie zaprzeczam, powiedzieć nie mogę.
Ej, umiesz robić, Odsok, umiesz tego impresję Wario robić? No i widzisz!
No cicho, ja nigdy nie słyszę.
Musisz tego.
Why?
Odsok, kup sobie repo i zrobimy odcinek, jak jesteśmy postaciami z Mario. Ja będę Luigim.
A ile repo kosztuje?
Repo kosztuje chyba 30 zł.
A no to może kupię. Szybciej od Hollow Knighta.
A nie 45? Mi się...
Sprawdzę na Steamie teraz na szybko.
No chyba, że jest przecena teraz jakaś, to okej.
Czekajcie.
Jest, przecena kosztuje poniżej 30 zł teraz.
Tylko ja nie wiem, czy repo by mi poszło. Wiecie.
To jest bardzo prosta gra do grania, tego do lecienia, tylko że ci mody by nie poszły raczej.
No, ja jestem aktualnie zadowolony, że FNAF Into the Pit mi działa, ale jestem wkurzony, że nie mogę nagrać tego. Kurde.
Ja ci wyślę teraz statystyki tego repo. Dobra?
Nie przyda mi się to, bo i tak nie wiem, jak sprawdzać.
Masz.
Ta, repo aktualnie...
Na pewno ci poleci.
Ogółem Sans miał rację z ceną i tak samo jak Kuba miał rację, bo jestem przy cenie. <laughs> Tyle, ile Kuba powiedział.
No.
Teraz kosztuje.
No, bo repo kosztuje 45 zł normalnie.
Jej!
To teraz przecena.
46 tak naprawdę.
46.
<laughs> Debil.
Ale dobra, 20 najpewniej będę mógł kupić.
20?
Mhm.
A pisze, że jest do 13.
No ta, wiem, ale 20 będę miał hajs na to.
Kasę. A spytaj się na kolanach i wiesz, oczka zrób, że mama, czy ja mogę kupić repo, bo to jest taka fajna gra, co moi koledzy grają i te...
No na to. Ale słuchaj, słuchaj, tylko ty nie wiesz, że ja w ten piątek już kieszonkowe dostałem i już nie mam hajsu.
No. No to tak ładnie spytaj, że mama, bo ja tak chcę.
Ale słuchaj, zasadniczo to ja...
Mama, ja pupik.
Ja zasadniczo powinienem dopiero dzisiaj dostać. Bo dzisiaj jest 10. Ja 10, 20 i 30 dostaję.
Ej, to może zrób coś takiego, że podlisz się, że mama, ja dostałem taką ocenę z tego i ty tamtego.
Tylko że ostatnio nie dostałem żadnej dobrej oceny, mimo tego, że miałem bardzo dobry start do roku szkolnego.
Mm. Albo, ej, mam pomysł, ojej, znaczy nie w sensie, <laughs> tak, nie, że ten, mam pomysł, możesz jej powiedzieć, że mama, ja idę na randkę, potrzebuję kasę do ręki, wiesz, i będziesz udawał, że poszłeś na tą randkę, czy coś, albo że z kolegami idziesz, po prostu potrzebujesz nagle 30 zł i ten, i sobie wydasz.
Słuchaj, słuchaj.
Ty nie masz dziewczyny.
Ja nie wiem, czy ja powinienem wykorzystywać wizerunek Diablicy do takiego czegoś.
Uuu.
Wykta!
Tak.
To po prostu powiedz, że z kolegami idziesz czy coś.
To, powiem, że z Gabrysiem i Kamilem i idę na automaty i na piwo.
Okej, a w ogóle robisz dalej streama?
Tak.
Dzieciaczki, nie kradnijcie od rodziców, to jest sytuacja nagła.
Pamiętajcie, dzieci, piwo jest niezdrowe.
O, jeszcze tego. Subskrybujcie na kanał, który się nazywa Doktorek Czerwony.
I Sasu Derdel.
O, tak.
Kto to powiedział?
Tak.
Kto to powiedział?
Ty. Tak. Popieram ich, polecam ich kanały, dobre dubbingi, dobry, fajni ludzie. Można się pośmiać.
Jestem aktywnym youtuberem w tym środowisku.
Tak, on kilka shortów potrafi jednego dnia wstawić.
Nie mam życia. Jednego raz wstawiłem o pierwszej w nocy, ale dałem prywatny i wstawiłem znowu później.
Mhm. Ta. A jeszcze to, że ja kilka razy rzucałem powiadomienia o tym, że wstawiłeś filmik o jakiejś pierwszej w nocy.
To pewnie za te moje, no.
No ja często dostaję, <laughs> akurat kilka razy miałem taką sytuację. A dobra, jaki fangame Undertale'a gram włączyć ostatecznie?
Icebound.
Icebound? Dobra.
Sexo Night.
A potem... <laughs>
<laughs> No nie mam! Nie będę teraz instalował.
Jak nie ma Last Tale jako fangame'u?
No ale nie mam zainstalowanego. Dobra, jest Icebound. No, czekam na update. <laughs> Icebound to dobra gra. Aż czego Sansa nie pokonałem?
Ty do teraz Sansa nie pokonałeś?
Nie, bo ostatnio mi się w ogóle nie chciało grać w fangame Undertale'a.
Ej, właśnie. Chcę, żebyś na streamie molestował.
Sans zacięła cię. Kogo mam zmolestować?
Chcę, żebym... Chcę.